Na magazyn sportowy zaprasza Irish Pub, Klub Nocny Orbita, sponsor sekcji piłkarskiej Klubu Sportowego Siarka.
Siedem zwycięstw, zero porażek. Takim bilansem mogły pochwalić się przed wtorkowym meczem na szczycie Ekstraklasy Kobiet tenisa stołowego drużyny K T S u Zamek O W G Tarnobrzeg i S K T S u Sochaczew. Mecz miał dać odpowiedź na pytanie, czy zespół z Sochaczewa jest już gotowy na to, by podjąć wyrównaną i skuteczną walkę o tytuł mistrzowski z tarnobrzeską drużyną. Drużyną, którą wzmocniła przed kilkoma dniami Koreanka Park Mi-jung, a więc najbardziej utytułowana zawodniczka w historii Ekstraklasy, obecnie dwudziesta czwarta na liście światowej. Zanim jednak kibice obejrzeli debiut w tarnobrzeskim zespole znakomitej Koreanki, do stołu podeszły Li Qian i Michaela Steff. Faworytką tego pojedynku była zawodniczka gospodarzy. Li Qian zaczęła mecz dobrze, od prowadzenia w pierwszym secie cztery do jednego. Później było już niestety gorzej. Do końca tej partii udało się jej zdobyć jeszcze tylko pięć punktów i set zakończył się zwycięstwem Steff jedenaście dziewięć. W secie drugim podrażniona Li Qian zagrała dobrze od początku do końca. Wypracowanej przewagi nie oddała i po dwóch setach był remis jeden do jednego. Gdy wydawało się, że Li Qian łapie właściwy rytm gry i że zaczyna kontrolować mecz, przegrała w słabym stylu set trzeci pięć do jedenastu. Mimo niewielkich kłopotów w secie czwartym, ponownie górą była reprezentantka Polski i o wygranej w tym pojedynku zadecydować miał tiebreak. W nim od początku dominowała zawodniczka z Sochaczewa, która wykorzystała słabiutką postawę tarnobrzeżanki i zasłużenie wygrała pierwszą grę wieczoru. Dla Li Qian to pierwsza porażka w meczu ligowym od dwa tysiące dziewiątego roku. W grze drugiej zmierzyły się Chinka Zhou Xiao i wspomniana już wcześniej Park Mi-jung. Zdecydowaną faworytką była debiutująca w K T S-ie i polskiej ekstraklasie Koreanka. Potwierdził to pierwszy set, wygrany przez Park w dobrym stylu jedenaście cztery. Set drugi niespodziewanie padł łupem doskonale znanej tarnobrzeskim kibicom Zhou Xiao. Była zawodniczka K T S u, która to właśnie w Tarnobrzegu rozpoczynała swoją przygodę z europejskim tenisem, zwyciężyła w doskonałym stylu jedenaście cztery.
Trzeci set był już znacznie bardziej wyrównany. Nerwową końcówkę lepiej wytrzymała Koreanka, wygrywając dwanaście dziesięć. Nowa zawodniczka K T S-u w secie czwartym prowadziła już dziewięć do pięciu i była o krok od zwycięstwa w swoim debiucie w polskiej ekstraklasie. Wtedy zaczęły się dziać przy stole zadziwiające rzeczy. Skazywana na porażkę Chou Xiao nieoczekiwanie dla wszystkich zdobyła sześć punktów z rzędu i doprowadziła do tiebreaka. W piątym secie Park Mi-jung nadal nie mogła znaleźć recepty na rozpędzonego Bobasa. Chou Xiao po fantastycznym meczu pokonała Park Mi-jung trzy do dwóch i zdobyła drugi punkt dla swojej drużyny. W Tarnobrzegu zapachniało niespodzianką. K T S przegrywał z Sochaczewem zero do dwóch. W trzeciej grze wieczoru zmierzyły się Natalia Partyka z Sochaczewa i Renata Strybikowa. Pojedynek dwóch zawodniczek preferujących ofensywny styl gry, podobnie jak dwa poprzednie starcia, rozstrzygnął dopiero tiebreak. Tym razem jednak górą była reprezentantka Tarnobrzega i po trzech grach Sochaczew prowadził z K T S-em już tylko dwa do jednego. W czwartej grze doszło do najciekawszego pojedynku. Zmierzyły się w nim jeszcze do niedawna dwie koleżanki klubowe, czyli Li Qian i Chou Xiao. Nieprawdopodobnie grająca tego dnia Chou Xiao wygrała pierwszego seta jedenaście osiem, a w drugim wręcz rozbiła swoją koleżankę jedenaście do trzech. W secie trzecim sprawdził się czarny scenariusz. Li Qian, mimo że prowadziła już osiem cztery, przegrała osiem jedenaście i sensacja stała się faktem. Sochaczew pokonał K T S trzy do jednego. To pierwsza ligowa przegrana K T S-u od feralnego finału z G L K S-em Nadarzyn w dwa tysiące szóstym roku. Od tamtej pory K T S zanotował niewiarygodną serię stu dziewięciu ligowych zwycięstw z rzędu, serię przerwaną dopiero przez doskonale grający zespół z Sochaczewa.
Znaczy ja zacznę od tego pewnego obciążenia psychicznego. No my już tyle lat gramy z tym ciężarem i po dwudziestu tytułach, z każdym tym tytułem ten ciężar jest większy i to było widać po prostu, bo zawodniczki no, przegrały wiele swoich setów, nie? I myślę, że tutaj głównej przyczyny należy szukać w tym, jak, jak, jak to się końcowo dzisiaj rozegrało. Natomiast nie umniejsza to bardzo dobrej gry zespołu z Sochaczewa, bo ja tyle lat jestem trenerem i, i zawsze szanuję, jeżeli drużyna przeciwna no, zagra bardzo dobry mecz. No i pogratulowałem im fantastycznego meczu. No, wykorzystali szansę, która się dzisiaj tutaj w Tarnobrzegu no, stworzyła, a, a zaczęło się bardzo nieszczęśliwie od no, gry, gry Licien. Nie ukrywam, że, że, że na ten punkt bardzo liczyłem i on, on, on bardzo skomplikował nam sytuację w tym meczu.
Była szansa oczywiście na odwrócenie y, sytuacji, natomiast no, Park Mi-young y, przegrała tego swojego czwartego seta i zamiast wygrać trzy jeden z Chou Xiao <laughs> przegrała też grę dwa trzy, także to byliśmy już w skrajnie trudnej sytuacji. Dodatkowo ja wiedziałem, że y, o ile Li Qian miała szansę ze Sztef i to stół pokazał, bo to ta, ta zwycięstwo nie było tak daleko, o tyle z Chou Xiao spodziewałem się, że po tylu latach wspólnego treningu w Tarnobrzegu no Chou Xiao będzie faworytką tego meczu, no i, i tak, tak to się stało. No jedynie Renata Sztrybikowa wytrzymała tą, tą presję, natomiast no, Li Qian i niestety to, miał, to był najsłabszy jej mecz od dziesięciu lat pobytu w Tarnobrzegu, ale no co pewien czas w sporcie takie rzeczy się zdarzają i trzeba to przyjąć z pokorą. Gratuluję jeszcze raz drużynie Sochaczewa wspaniałego meczu. Cieszy mnie, że taka drużyna jest w polskiej ekstraklasie, bo dzięki temu jest to motywacja zarówno dla nas, jak i dla nich. Oczywiście do końcowych rozstrzygnięć jeszcze jest bardzo daleko. Przypomnę, że jeszcze runda rewanżowa, że jeszcze mecze play-offu, że my mamy jeszcze pewne możliwości manewru. Poza tym no, po takich porażkach już, które zdarzały się w przeszłości mojej drużynie, ta drużyna na ogół się odbudowywała. Po prostu rzucaliśmy z siebie ciężar tego faworyta i wtedy od, od dzisiejszego dnia faworytem rozgrywek jest przecież Sochaczew, więc może w następnym meczu nam się będzie grało lepiej. Ale to jest taki sport, urok sportu właśnie na tym polega, że czasami idzie świetnie, ta passa trwa długo, ale czasami jest taki mecz jak dzisiaj, że, że, że po prostu no, naprawdę nam nic nie szło w pierwszej, drugiej grze i, i dwie gry, które równie dobrze mogły się zwycię- zakończyć naszym zwycięstwem, no, no wygrały zawodniczki i, i, i brawo im za to, no, bo to jest sport i one to wytrzymały. Także przyjmujemy to z godnością, yy, wymaga to w tej chwili no, spokojnej analizy, przepracowania. No i jutro musimy wyjść już, użyję takiego kolokwializmu z tego meczu, bo przypomnę, że w piątek gramy mecz Pucharu Europy. To będzie też bardzo trudny mecz. Tam gra bardzo dobra Rosjanka Bachtina, która wcale nie gra gorzej przeciwko defensywie niż Michaela Sztef i Chou Xiao. Gra Serbka Gabriela Ferrer, także ten mecz będzie dla nas też bardzo trudny. No a potem będzie ten czas po meczu piątkowym na właśnie tą spokojną analizę i przygotowanie się do, do batalii w drugiej rundzie, bo jeszcze wszystko przed nami, nie ma jakiejś katastrofy jeszcze w tej chwili wynikowej. Poza tym no, przegraliśmy po bardzo dobrym meczu, który no, szczęście nie było dzisiaj przy nas, było przy tamtej drużynie. Jeszcze raz gratuluję dziewczynom Sochaczewa. Wspaniale zagrała cała sochaczewska drużyna.
No na pewno Siarka, no wiadomo, utytułowana drużyna, dwudziestokrotny mistrz Polski, no tym bardziej, że jeszcze Koreanka doszła dwudziesta trzecia na świecie. A my cóż, no Z takim zespołem, można powiedzieć, średnim po prostu, no ale dziewczyny się stanęły na wysokości zadania i, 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 i bardzo dobrze zagrały. Bobas rewelacyjnie zagrał. No na pewno grał tutaj cztery lata, znają się z Licien, ale była taka jakaś wyciszona, spokojnie grała, opanowana i uważam, że bardzo dobrze zagrała i cieszymy się bardzo. Jedna jaskółka nie czyni wiosny, ale będziemy się starali po prostu. No, na pewno do, do, do jakiejś barwy, kibice na pewno byli bardzo zadowoleni, bo jest walka, no coś się dzieje.
Drugoligowe siatkarki Anser Siarki w trzynastej kolejce grały przed własną publicznością z Bolesławem Rzeszów. W dotychczasowych spotkaniach obie drużyny uzbierały po szesnaście punktów. Mecz zapowiadał się więc na ciekawe widowisko, zwłaszcza że w poprzedniej rundzie w meczu tych drużyn rozegranym w Rzeszowie wygrały ówczesne gospodynie trzy do jednego. Tarnobrzeżanki chciały się więc zrewanżować rywalkom za tamtą porażkę i tym samym odskoczyć na trzy punkty w tabeli. Od początku spotkania zdecydowanie lepiej prezentowały się zmobilizowane gospodynie, które przewyższały rywalki pod każdym względem. Set pierwszy zaczął się od dwóch punktów zdobytych przez rzeszowianki. Potem już znacznie częściej radość po udanych zagraniach wybuchała w obozie gospodyń, które na prowadzenie wyszły zaraz po tym, jak na polu zagrywki stanęła Magdalena Sas. Przewaga Siarki rosła, było jedenaście pięć, dwadzieścia dziesięć, ostatecznie set zakończył się zwycięstwem Siarki dwadzieścia pięć do jedenastu. W secie drugim młoda drużyna z Rzeszowa znacznie dłużej dotrzymywała kroku Siarce. Rzeszowianki dobrze grały tylko do wyniku dziewięć siedem. Od tego momentu tarnobrzeżanki wróciły na wcześniej prezentowany poziom. Najpierw doprowadziły do remisu, a potem powiększały przewagę, by zakończyć seta zwycięstwem dwadzieścia pięć dziewiętnaście. Trzeci set także nie przyniósł praktycznie żadnych emocji. Tarnobrzeżanki miały zdecydowaną przewagę, rywalki tylko bezradnie patrzyły, jak nasze tenisistki zdobywają seriami punkty. Ostatecznie podopieczne Andrzeja Drubkowskiego wygrały set do piętnastu i cały mecz trzy do zera.
Bardzo się cieszę, że wygrałyśmy ten mecz. Szczerze mówiąc, myślałyśmy, że to nie będzie taki łatwy mecz, gdyż ten przeciwnik jest dość dobry. Natomiast myślę, że my narzuciłyśmy swoją grę im, dzięki czemu tak łatwo wygrałyśmy. Szczególnie myślę, bardzo dobrze zagrałyśmy zagrywką, miały problem z przyjęciem i to głównie zadecydowało.
Po sobotnim zwycięstwie Siarka zajmuje czwarte miejsce w tabeli, które jest celem zespołu na ten sezon.
Czekają nas mecze z przeciwnikami, gdzie ostatnio w, tam, w pierwszej rundzie wygrałyśmy. Myślę, że to się powtórzy, że też wygramy, dzięki czemu zainkasujemy komplet punktów i zobaczymy. <laughs> Ja jestem optymistycznie nastawiona.
W najbliższą sobotę podopieczne Andrzeja Drubkowskiego zagrają na wyjeździe z Dalinem Myślenice.
I na koniec jeszcze o koszykówce. Tym razem nasza drużyna grała na wyjeździe z Czarnymi Słupsk i niestety przegrała zdecydowanie siedemdziesiąt pięć do stu trzech. W czternastej kolejce wszystkie mecze zakończyły się zwycięstwami gospodarzy. Siarka po dwunastu rozegranych meczach zajmuje ósme miejsce z dorobkiem osiemnastu punktów. W najbliższą sobotę we własnej hali drużyna z Tarnobrzega podejmuje Polfarmę Starogard Gdański. Początek meczu o godzinie osiemnastej.
Sponsorem magazynu sportowego jest Irish Pub, Klub Nocny Orbita, Tarnobrzeg, ulica Szkolna trzy.